Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Mam, mam nadzieję, że nie jest aż tak za późno. A nawet jak jest, to ten live obejrzycie sobie w nagraniu. A, trafiło mi dzisiaj a, pewien, trafił mi się pewien filmik nagrany. Ja udostępniłem go u siebie na, na swojej osi czasu, także zachęcam, obejrzcie. Witajcie, witajcie. Jeszcze raz widzę, że dopiero tutaj, <laughs> dopiero tutaj zaczynacie się pojawić. Dajcie znać w ogóle, czy widać, czy słychać. Chociaż ja a, te materiały później zgrywam na, na moim kanale YouTube, no ale tak czy inaczej muszę sprawdzić, czy mnie słychać, czy mnie widać, czy mikrofon działa, tak dajcie znać, tak? A, trafił mi dzisiaj materiał, taki film, w którym opowiada się o pewnym eksperymencie. Nie pamiętam nazwiska tego naukowca, ale mniej więcej szczegóły pamiętam. A mianowicie pewien naukowiec zdecydował się, żeby stworzyć taki idealny świat dla myszy. Co znaczy idealny świat? One miały zawsze pod dostatkiem pokarmu, miały idealną temperaturę, idealne warunki do, do życia. Wszystkiego, co potrzebowały myszy, żeby to nazwać, że to był raj dla myszy, tak? I co zaczęli naukowcy zauważać? Oni zaczęli zauważać, że myszy zaczęły dziwnie się zachowywać. Następne pokolenie, które się rodziło, ono było, można powiedzieć, zboczone, bo samice porzucały swoje dzieci, nie chciały je karmić i wychowywać, a osobniki tego, tej samej płci zaczęły objawiać skłonności homoseksualne. No i z pokolenia na pokolenie było coraz gorzej. Obejrzyjcie ten eksperyment, bardzo ciekawy. Niby to są tylko myszy, prawda? Niby to są tylko myszy i co to ma wspólnego z nami ludźmi? A dlaczego ja chcę o tym wam powiedzieć dzisiaj? Ale stwierdzam, że ta analogia, którą teraz poprowadzę, nie powinna obrazić ludzi. Ludzi znajdujących się na ziemi, która niestety nie stanowi dla nas idealnym, idealne warunki. Jeżeli z punktu widzenia na przykład fizycznego ludzie mają pod dostatkiem jedzenia, mają bardzo dobrze e, przygotowane mieszkanie, wszystko jest w idealnym stanie, to gdzieś w innej dziedzinie, bądź to moralnej, duchowej, następuje skrzywienie.
Dlatego my nie mamy idealnych warunków. Natomiast nawet tutaj, na tej ziemi, jak my żyjemy, zauważcie ciekawostkę. Jak tylko ludzie zaczynają mieć warunki takie, że o nic nie muszą się martwić. Wszystko jest dobrze, jest praca, chleb w sklepie tu, tu obok, lodówka jest pełna, wszystkiego, co potrzebujemy, niczego nie brakuje. Zauważcie, co następuje. Najczęściej, nie mów, nie mówię o wszystkich ludziach, ale zauważcie, co najczęściej następuje. To nie tylko na przykładzie Izraela, bo czytamy historię narodu izraelskiego, tego starożytnego, za czasów Mojżesza i później. Ziemia, do której oni byli sprowadzeni z Egiptu, to było dosłownie ziemia płynąca, gdzie mleko i miód płynęły dosłownie <laughs> ulicami. Oczywiście to było wzięto, wzięto taka pewna metafora do wyjaśnienia, do, do opisania, ale bardzo żyzna, super klimat, idealne warunki. I jak tylko wszystko było w najlepszym możliwym, w najlepszych możliwych warunkach, co robił ten naród? Pierwsze, co robili? Oni zaczęli zapominać Boga i jak zaczęli zapominać Boga, to zaczęło się zachowywać dokładnie tak, jak te myszy. Matki zaczęły porzucać dzieci, mężczyźni zaczęli uprawiać seks z mężczyznami, kobiety z kobietami, zaczęły, zaczęli e, e, iść jeszcze dalej i gorzej. Tak? E, czasami my czytamy przykład Sodomy i Gomory, zastanawiając się, jak można było tak zezwierzęcić, jak można tak nisko upaść. Zresztą słowo e, Sodomia, wiecie, z czym nam się kojarzy. Ale słuchajcie, daleko nie trzeba szukać. Lud Boży, którego Bóg wyprowadził potężną ręką, pokazując na oczach całego świata cuda i znaki. Pamiętacie te dziesięć plag? Bóg ich wprowadził do ziemi obiecanej. Bóg wypędził przed nimi wrogów. Oni mieli dosłownie wszystko. Przypomnijcie sobie za czasów Salomona, syna króla Dawida. Salomon został po nim królem. Oni mieli taki dobrobyt, że złoto... Słuchajcie, deszcz zaczyna padać, muszę gdzieś się ukryć pod most może. A gdzieś to jest Paragwaj.
Okej. Okej. Już jestem z wami, ale muszę tutaj zejść stąd, bo mi zaczyna kapać. A więc a za czasów, za czasów króla Salomona mieli niesamowity dobrobyt. Mieli złoto. Jest napisane w Piśmie Świętym, że e, wartość złota była na, po, na, na poziomie wartości kamieni polnych. Wszystkim się powodziło dobrze. Oni mieli naprawdę dobrze, czterdzieści lat. I wiecie, do czego to doprowadziło? Do dziwnej rzeczy. A mianowicie, że zarówno Salomon jako król, któremu Bóg błogosławił, którego Bóg obdarzył na jego prośbę ogromną mądrością, a dodatkowo do tego dał mu jeszcze majątek. Dał mu niesamowitą pozycję. I począwszy od króla Salomona i kończąc zwykłym Izraelitą, oni zaczęli odchodzić od Boga. Człowiek, który napisał księgę, my czytamy e, przypowieści Salomona, księgę Kaznodziei, tak? To on napisał, tam jest naprawdę przekazana tylko część tego, co on spisał kiedyś w swoich czasach, będąc bardzo mądrym człowiekiem. Miał wszystkiego pod dostatkiem, co zaczął robić? On zaczął robić dokładnie tak, jak tamte myszy. On zaczął wchodzić w zboczenie. On zaczął oddawać chwałę obcym bogom, zaczął budować świątynki pogańskie, zaczął sprowadzać sobie pogańskie żony i sam doszedł do wielkiego upadku i doprowadził naród do upadku swoim przykładem i tym dobrobytem, co mieli. To pytanie powstaje, czy dobrobyt jest zły? Nie. Dobrobyt jest błogosławieństwem. Natomiast jest napisane, ja dopiero teraz to rozumiem, że Bóg, kogo miłuje, tego karci i smaga. Z jednej strony On nam daje, On nam daje błogosławieństwo. On nam błogosławi. On odpowiada na nasze modlitwy. On napełnia nasze spichlerze. On daje nam zdrowie. Natomiast w tym wszystkim często następuje sytuacja, że postępujemy jak Salomon albo jak cały naród izraelski. Zapominamy, czyja ręka nam to dała. Zapominamy, jaka jest wola naszego Ojca i dlaczego On nam to daje. On nam daje dlatego, że nas kocha. Ale z drugiej strony, w tym wszystkim, kiedy On widzi, że to zaczyna nam przeszkadzać, On nam to zabiera. On nas karci, On nas smaga. On doprowadza do tego, że pozwala, przyzwala na to, żeby w kraju powstała wojna.
Żadna wojna, która na ziemi była, jest lub będzie, ona nie pojawiła się, dlatego że Bóg um, nie mógł skontrolować pewnego procesu. Nie, Bóg przyzwala. Pamiętacie, kiedy czytamy historię, historię Izraela, ile razy była taka sytuacja, kiedy Izraelici myśleli, że to jest koniec. Wróg wielokrotnie przewyższa liczebnością i jest wrogo nastawiony na tyle, że byliby gotowi ich zetrzeć z oblicza ziemi. I Izraelici po prostu struchleli i stwierdzili koniec. A Bóg co powiedział? A wy patrzcie i oglądajcie. Oni nawet nie musieli palcem ruszyć. Jest wiele przykładów. Raz Bóg szerszenie nasłał. Wyobrażacie sobie sytuację, że Bóg wysłał szerszenie. <laughs> Ja uwielbiam czytać to w Piśmie Świętym, że całe stworzenie jest Bogu podporządkowane. Tam wysłał szerszenie, tak? W Egipcie wysłał szarańcze albo muchy różne tam, które meszki ich pożerały. Albo przypomnijcie sobie sytuację z Jonaszem, tak? Czytamy, że Bóg nakazał i, i, i um, krzew rycynowy urósł i zapewnił Jonaszowi cień. A później Bóg wysłał robaka, wielki Bóg, potężny, który kieruje całym wszechświatem, wysłał małego robaczka, który gdzieś tam podgryzł korę i coś tam jeszcze, korzenia, tak? I ten krzew rycynowy zwiędł i już nie było cienia. Taki potężny Bóg, On wszystkim kieruje. I teraz zobaczcie, Bóg zapewniał ludziom zwycięstwo, swojemu ludowi, tak, że oni nie musieli palec o palec uderzyć. Ale niestety, tylko na krótki moment oni pamiętali. Na bardzo krótki moment. I ja często, kiedy czytałem, zastanawiam się, jak oni mogą. A teraz rozumiem jak. Ja patrząc na swoje życie wstecz, patrzę, ile razy ja upadałem. Ile razy robiłem rzeczy, których, których później się wstydziłem. I zastanawiałem się na to, że ja wcale nie jestem lepszy niż tamci Izraelici. Wcale nie jestem lepszy. I jeszcze raz, jeszcze raz zrozumiałem i rozumiem, jak miłosierny i miłujący jest Bóg. Jeśli On do, po, pozwala, przyzwala w twoim i moim życiu na to, byśmy przeszli pełne, pewne mm, przykre doświadczenie w różnych dziedzinach. Oczywiście, kiedy jesteśmy w ogniu doświadczenia, kiedy boli, kiedy krzyczysz i zastanawiasz się dlaczego, kiedy zostałeś niesprawiedliwie potraktowany, kiedy coś się wydarzyło, że naprawdę boli, czy na zewnątrz, czy wewnątrz, czy kiedy ktoś się okłamał, straciłeś majątek, cokolwiek, tak? Straciłeś pokój, w twoim kraju jest wojna być może. Ludzie od razu gdzieś tam pretensje do Boga, zapominając o tym, że Bóg kogo miłuje, tego karci i smaga. A dlaczego karci i smaga? Dlatego, żebyśmy nie zaczęli się zachowywać, zaczęli się zachowywać jak te myszy.
Dlatego, abyśmy nie zboczyli z drogi. Bo nam się wydaje, że zboczeństwo to dotyczy tylko i wyłącznie kwestii seksualnych. Zazwyczaj zboczeńcem nazywałem kogoś, kto ma jakieś powichrowane myśli, i czy to w kwestii orientacji, upodobań i tak dalej. Natomiast nie to tylko. Słuchajcie, faktycznie każdy grzech, kiedy my nie idziemy w kierunku celu, tylko mijamy się, zboczyliśmy, czyni nas zboczeńcami. A Bóg nie chce, żeby Jego dzieci były zboczeńcami. On nas kocha. Dlatego karci i smaga. Dlatego przyzwala, żeby czasami lud trafił do niewoli. Dlatego przyzwala, żeby czasami lodówka była pusta. Dlatego przyzwala, żeby czasami pracę człowiek stracił. Dlatego przyzwala, żeby czasami człowiek zachorował. Albo inne rzeczy się wydarzyły. Dlatego, że On nie chce, abyśmy żyli jako zboczeńcy, umarli, będąc ludźmi, którzy w dniu zmartwychwstania pierwszego nie będą obudzeni, tylko będą obudzeni w dniu drugiego zmartwychwstania, które nie prowadzi do życia wiecznego, tylko do tego, żeby usłyszeć wyrok, że dokonałeś złego wyboru. Gdzie całe życie człowieka będzie pokazane, minie przed jego oczami, on zobaczy, że tak, Bóg jest sprawiedliwy. I to wszystko, i ta cała droga, którą Bóg mnie prowadził, tyle razy nawoływał, mówi: zatrzymaj się. Czego masz umierać? Wybierz dobro. Wybierz bycia posłusznym. Nie dlatego, że ja jestem taki tyran, ja ci nakazuję. Masz być posłuszny i koniec. To ma sens, kochani. Kiedy Bóg mówi i oczekuje od nas, abyśmy byli posłuszni, to tylko z jednego powodu, bo On wie, że to, co jest dla nas bycie Jemu posłusznym, czyli wykonywanie Jego instrukcji, czyli uczenie się od Niego, bo On przecież nas stworzył, On jest naszym konstruktorem. Kto jak nie On lepiej wie, co dla nas jest najlepsze. I kiedy ludzie wymyślają, nie, to dla mnie wcale nie jest najlepsze, ja pójdę inną drogą. I on myśli, że to jest wolność. Wcale to nie jest wolność, bo za chwilę jest zniewolony alkoholem, na chwilę zniewolony seksem, na chwilę zniewolony papierosami, czyli tam innym nałogiem, narkotykami, pieniędzmi, czymkolwiek. Wcale nie było to wolnością, prawda? W związku z tym chcę powiedzieć wam, że ja dziękuję Bogu za to, jakim On jest Ojcem. Ja się uczę od Niego. Uczę, chcę też być takim Ojcem. Dla moich dzieci chcę być przykładem. Chcę miłować, ale jednocześnie być takim Ojcem, który potrafi z miłością karcić tych, kogo kocham. Tak jak robi to Bóg. Bo inaczej On byłby Bogiem obojętnym. Zostawiając nas jak tych myszy w eksperymencie i patrząc na to, jak jego dzieci stają się zboczeńcami. A On tego nie chce. Dlatego Bóg jest miłością. Dlatego ci, którzy Boga miłują, Od, odwzajemniają Jego miłość w posłuszeństwie. Przecież to jest tak proste, prawda? A wiele ludzi tego nie rozumie. Właśnie tym chciałem z wami się podzielić dzisiaj. Jeżeli stwierdzacie, że ta myśl jest warta tego, żeby nią się podzielić z innymi ludźmi, podzielcie się. Wystarczy kliknąć i udostępnić, tak? U nas już jest wieczór, też robi się ciemno, więc i deszcz za chwilę będzie mocniej padł, bo grzmiało, jak słyszeliście. No, także ja z wami też się żegnam. Taką myśl Bóg mi dał dzisiaj i ja taką radość mam w sercu, że On miłuje i w tej miłości też karci czasami. Przyjmujmy to karcenie z Jego rąk z wdzięcznością. Dlatego jest napisane w Piśmie Świętym, za wszystko dziękujcie. I wtedy, kiedy otrzymujecie od Boga, i wtedy, kiedy tracicie coś, bo Bóg na to przyzwolił, On nie robi to dlatego, byśmy cierpieli, tylko robi to dlatego, aby nas nami potrząsnąć, abyśmy nie poszli drogą zagłady, z której już nie będzie odwrotu. Takiego mamy cudownego Ojca. Bądźcie błogosławieni, życzę Wam dobrej nocy w Bożej mocy.